Dzień dobry, z tej strony Marcin Stróżyna. Dziś omówię sposób, w jaki Napoleon podporządkował sobie Francję, a później całą Europę. Napoleon Bonaparte do władzy we Francji doszedł w 1799 roku po przewrocie zwanym zamachem 18 Brumaira od miesiąca w rewolucyjnym kalendarzu, który akurat wtedy przypadał. Pełnię władzy Napoleona we Francji podkreślała konstytucja, która została spisana zgodnie z jego wskazówkami. Co prawda utrzymywała ona teoretycznie trójpodział władzy we Francji, w praktyce jednak wszystkie te trzy władze były pod jego wpływem. Jako dożywotni pierwszy konsul posiadał pełnię władzy wykonawczej. Jeżeli chodzi o władzę ustawodawczą i sądowniczą, nie mogły być od niego niezależne, skoro mianował ich przedstawicieli, to znaczy sędziów i członków Senatu. Napoleon miał teraz we Francji władzę podobną do królewskiej. Wszystko to miało stworzyć Napoleonowi solidne fundamenty władzy. Bonaparte poszedł jednak dalej. Uważał, że czas skończyć z trwającą już od 10 lat falą przemocy i rozlewu krwi, która rozrywała rewolucyjną Francję. Aby to osiągnąć, postanowił w jakiś sposób połączyć rewolucyjną Francję z Francją sprzed rewolucji. W ciągu kilku pierwszych lat swoich rządów Napoleon stworzył w istocie taki system. System, który był sumą elementów Francji sprzed rewolucji i Francji rewolucyjnej. Pozornie wyglądało to tak, jakby rewolucyjna Francja nadal trwała. Napoleon zakończył jedynie walkę z Kościołem katolickim, podpisując specjalną umowę z papieżem, zwaną konkordatem. Zakończyła ona prześladowania księży katolickich, nie chcących podporządkować się rewolucyjnym zmianom. Wolność i równość wszystkich obywateli Francji Napoleon zagwarantował w napisanym na jego rozkaz Kodeksie Napoleona, bardzo nowoczesnym zbiorze norm prawnych, który gwarantował też m.in. nienaruszalność własności prywatnej, na czymże zależało rewolucyjnej burżuazji. Z drugiej wszakże strony powróciły arystokratyczne tytuły, choć trzeba przyznać, że nie dziedziczne. Napoleon będzie przyznawał je swoim zasłużonym generałom za męstwo w boju. Niemal nieograniczona władza pierwszego konsula coraz bardziej przypominała władzę królewską. W 1804 roku te różnice przestały w ogóle istnieć, gdyż Napoleon stał się cesarzem. By podtrzymać fikcję republikańskiej demokracji, Napoleon ogłosił plebiscyt, w którym spytał się Francuzów, czy zgadzają się na jego koronację. Uwielbiający go naród w miażdżącej większości odpowiedział tak.
Wszystkie te wewnętrzne reformy miały na celu wzmocnienie władzy Napoleona we Francji. Była ta władza jednak zagrożona również z zewnątrz. Wielka Brytania, najbardziej nieprzejednany wróg Francji w tym okresie, jeszcze przed dojściem Napoleona do władzy uformowała bowiem koalicję państw, które miały obalić rewolucyjny porządek we Francji. Szczególnie ciężkie ciosy na Francuzów zaczęły spadać w Szwajcarii ze strony wojsk rosyjskich i w północnych Włoszech ze strony wojsk austriackich. Szybko jednak doszło do francuskiego rewanżu. Najpierw siły francuskie zmusiły do panicznego odwrotu wojska rosyjskie ze Szwajcarii. Następnie, tuż po przejęciu władzy we Francji, Napoleon przekroczył Alpy i zaskoczył kompletnie tym manewrem wojska austriackie walczące we Włoszech. Po austriackiej klęsce pod Marengo upokorzona antyfrancuska koalicja poprosiła o pokój. Potrwa on kilkanaście miesięcy i będzie jedynym okresem w czasie rządów Napoleona, gdy Francja nie będzie zmuszona prowadzić z nikim wojny. W 1803 roku rząd Wielkiej Brytanii postanowił znowu rzucić wyzwanie napoleońskiej Francji i wypowiedział jej wojnę. Przez dwa następne lata rząd brytyjski zdołał stworzyć tak zwaną trzecią koalicję. Należały do niej przede wszystkim, prócz Brytyjczyków oczywiście, Cesarstwo austriackie i rosyjskie. Osaczona w ten sposób Francja nie powinna mieć szans na przetrwanie. Napoleon błyskawicznie przypomniał sprzymierzonym, że jednym z sekretów jego zwycięstw była zawsze szybkość przemieszczania się jego oddziałów. Jego żołnierze nie bez powodu mówili, że Napoleon lubi wkładać długie buty. W ciągu kilku tygodni Bonaparte zdołał przerzucić swoje oddziały z północy Francji do Austrii, czym tak zaskoczył Austriaków, że część ich sił poddała się niemal bez walki. Sam Wiedeń otworzył przed Bonapartem swoje bramy. Nadal nie był to jednak koniec wojny, gdyż z pomocą Austriakom przybyły siły rosyjskie. Napoleon zmierzył się z nimi, to znaczy z Austriakami i z Rosjanami, w bitwie pod Austerlitz. Ta stoczona w 1805 roku batalia jest chyba najsłynniejszym zwycięstwem Napoleona. Do historii przeszła jako Bitwa Trzech Cesarzy. Bitwa Trzech Cesarzy, bo faktycznie w okolicach Austerlitz przebywało wtedy aż trzech cesarzy. Tylko jeden z nich był jednak zdolnym dowódcą, ten francuski. Cesarze Austrii i Rosji, Franciszek II i Aleksander I, absolutnie nimi nie byli. Po stronie Austriaków i Rosjan stała liczebność. Te kolorowe prostokąty na mapie to jednostki bojowe. Na pierwszy rzut oka widać, że czerwonych jest więcej.
Poza tym siły sprzymierzone stały na wzgórzu, wzgórzu Pratzen, a wzgórza to podczas bitew zawsze miejsce, które warto zajmować. I jakby tego było mało, Napoleon ustawił swoje oddziały w sposób specyficzny. Jego prawe skrzydło, jak widać na tej mapie, było bardzo słabo obsadzone. Napoleon nie zrobił tego przez pomyłkę. On chciał, żeby Austriacy i Rosjanie to zobaczyli. Chciał, bo chciał, żeby tam zaatakowali. To jeden z powodów, dla których Napoleon często wygrywał. Potrafił manipulować swoim przeciwnikiem. No i przeciwnicy, niczym aktorzy w wyreżyserowanym przez Napoleona spektaklu, faktycznie tam zaatakowali. Rosjanie rzucili tam bardzo dużą część swoich sił, liczyli bowiem, że po przedarciu się przez Francuzów będą w stanie otoczyć ich siły główne. Francuzi wytrzymali jednak pierwszy impet rosyjskiego ataku, który przecież przewidzieli, a potem Napoleon uderzył na osłabione dzięki tym atakom wzgórze Pratzen i zepchnął stamtąd Rosjan. I to był początek końca. Część sił rosyjskich zaczęła uciekać, część została otoczona w okolicy stawów rybnych na południu. Bitwa pod Austerlitz miała miejsce w grudniu, stawy były zamarznięte i znajdujący się w beznadziejnej sytuacji Rosjanie zaczęli je przekraczać. Pękający lód, artyleryjski ostrzał dopełniły dzieło zniszczenia. Bitwa pod Austerlitz zakończyła się niemal kompletną destrukcją wojsk austriacko-rosyjskich. Po tej klęsce Austria miała dość i wycofała się z wojny. Rosja będzie walczyć dłużej, wsparta nieoczekiwanym przystąpieniem do wojny Prus. Napoleon rozbije jednak Prusy już rok później w bitwach pod Jeną i Auerstedt. Z kolei siły rosyjskie rozbite zostaną przez Bonapartego w roku 1807, 2 lata po Austerlitz, w bitwach pod Iławą Pruską i Friedlandem. Zwycięstwa te pozwolą Napoleonowi na zaprowadzenie swojego porządku w ogromnej większości Europy. Zrobi to poprzez poważną zmianę granic europejskich. Na terenie Niemiec Napoleon utworzy Związek Reński, a na terenie dawnej Polski Księstwo Warszawskie. Oba te państwa były w ścisłym sojuszu z Francją i w dużej mierze od Napoleona zależały. W kilku innych państwach europejskich na tronach pojawili się bracia cesarza Francuzów lub jego marszałkowie. Europa znalazła się pod jego dominacją.